A wiecie, dlaczego właśnie gęś stała się symbolem bożonarodzeniowej uczty w Europie? Chodzi nie tylko o gęś i tłustą skórę. Wszystko zaczęło się w średniowiecznej Anglii, gdzie dwudziestego piątego grudnia obchodzono także Dzień Świętego Szczepana, patrona ubogich. Zgodnie z tradycją w tym dniu bogaci urządzali uczty i dzielili się z biednymi, a gęś była wtedy stosunkowo dostępnym ptakiem. Nie tak tania jak kura, ale też nie tak droga jak jeleń. Sytuację diametralnie zmieniła Elżbieta i, gdy dowiedziała się, że zwycięstwo nad niezwyciężoną armadą przypadło właśnie na Boże Narodzenie, uznała, że gęś to symbol patriotyzmu. Bo właśnie tego ptaka jadła tamtego wieczoru. Tak więc zwykła wiejska gęś stała się oficjalnym daniem monarchii, a potem całego kraju. Z czasem z praktycznego rozwiązania wyrósł rytuał. Nawet gdy pojawił się indyjski konkurent, przegrał. Gęś była nie tylko smaczna, była symbolem stabilności, tradycji i niemal przesądnej słuszności świętowania. A teraz pytanie do was. Co znalazłoby się na waszym stole zamiast gęsi?